Chwała Bogu, witajcie. Wczoraj, właściwie nawet dzisiaj rano jeszcze oglądaliśmy z bratem Piotrem zawody olimpijskie w biegach. Między innymi przyszła myśl do głowy, że nie każdy dobiega do mety. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że wszyscy się starają, że wszyscy trenują, że wszyscy inwestują wszystko to, co mają, by osiągnąć sukces sportowy. Tak bardzo podobne jest nasze życie, bo żeby zdobyć zbawienie, żeby zrozumieć w ogóle istotę zbawienia, to największe bogactwo, które możemy w życiu osiągnąć tutaj na ziemi i potem cieszyć się w nim w niebie, jest życie z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Rozpoczniemy to krótkie słowo wstępne od Ewangelii Łukasza, od rozdziału 18, wersy 26-30. Wtedy ci, którzy to słyszeli, mówili: któż więc może być zbawiony? A on odpowiedział: co niemożliwe jest u ludzi, możliwe jest u Boga. Wówczas Piotr powiedział: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za tobą. On zaś im odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, że nie ma nikogo, kto by opuścił dom, rodziców lub braci, żonę lub dzieci dla Królestwa Bożego i nie otrzymał o wiele więcej w tym czasie, a w przyszłym świecie życia wiecznego. W tamtych czasach dla Żydów bogactwo oznaczało błogosławieństwo. Pozwolę sobie przytoczyć, bo to jest bardzo ważny fragment z Księgi Powtórzonego Prawa, z Piątej Księgi Mojżeszowej, początek fragmentu rozdziału 28. Jeśli będziesz pilnie słuchał głosu Pana, swego Boga, by przestrzegać i wypełniać wszystkie Jego przykazania, które ci dziś nakazuję, to Pan twój Bóg wywyższy cię ponad wszystkie narody ziemi i spłyną na ciebie te wszystkie błogosławieństwa i dosiągną cię, jeśli będziesz słuchał głosu Pana Boga swego. I tak dalej, o błogosławieństwach jest mowa. Więc oni rozumieli to w ten sposób, jeśli ktoś jest bogaty, znaczy jest błogosławiony. W tym samym fragmencie w Ewangelii Łukasza, parę wersów wcześniej, pewien bogaty człowiek zasmucił się, kiedy zostało mu powiedziane, że on musi oddać wszystko, zostawić bogactwo, by móc poznać to, co Bóg dla niego może zrobić, że Bóg może go zbawić, że to Bóg może dokonać tylko tego, czego człowiek nigdy nie będzie potrafił. Tak samo w naszym życiu musi to dokładnie tak samo wyglądać. Dokładnie, od samego początku do końca. Kiedy zaczynamy mieć świadomość tego, co się dzieje w naszym życiu, że Duch w nas pracuje i pokazuje nam, że jest mnóstwo rzeczy, które odciągają nas od prawdziwego Chrystusa, od prawdziwego życia z Bogiem. Musimy się nad tym zastanowić, spojrzeć sobie głęboko w oczy i popatrzeć, co tam w środku się dzieje, czy my na pewno rozumiemy, za jakim chcemy pójść.
Bóg, jak w tym przykładzie, to Bóg zabiera zapalczywość, zaborczość, bezwzględność bogatych ludzi, by w to miejsce wstawić Jego wielką miłość. Zrozumienie tego, jak bardzo nas kocha i jak bardzo przygotowuje nas do tego, co będzie kiedyś w Królestwie Niebieskim. Pożądliwość, bogactwo. To są rzeczy, które często idą w parze. Często pieniądze, często dobra materialne, a często nawet telefon komórkowy jest najlepszym tego przykładem. Ale często rzeczy ze świata powodują, że brakuje nam czasu na podstawowe rzeczy. Wyprawa do kościoła, modlitwa, praca dla Boga codziennie, każdego dnia. Ona wymaga czasu, czasami pieniędzy, ale takim Bożym sportowcem mamy być. Mamy wszystko poświęcić, całe swoje życie. Wczoraj mówiłem do naszego pastora o tym, że często ten wiek od wieku 10-12 lat do końca lat 30 a sportowca są poświęcone tylko i wyłącznie sportowi, tylko wyłącznie biegom, z rozgrywką, jakimkolwiek rozgrywkom sportowym. Ale oni podporządkowują wszystko, każdy jeden swoje życie, uważają na to, co jedzą, co piją, ile śpią, ale nasze życie ma dokładnie tak samo wyglądać. My mamy myśleć o Bogu każdej chwili naszego życia. By móc zrozumieć tę wielką miłość, którą w nas wlewa, musimy poświęcić Mu wszystko, musimy zainwestować całe swoje życie. Nieważne jak ciężko jest, albo nieważne jak jest nawet dobrze, bo czasami ludzie, tak jak ludzie w czasach Jezusa, myśleli, że to bogactwo jest błogosławieństwem i to im wystarczy. Nie. To nie jest wszystko. To może być przydatne. Nie traktujmy bogactwa też pieniędzy czy zdobytych majątności, że one spowodują, że nie wejdziemy do Królestwa Bożego, ale musimy na pierwszym miejscu postawić to, czego On nas wymaga. Sługa nigdy nie będzie ponad Panem. To Pan nam wyznacza priorytety, to Pan wyznacza nam ścieżki, którymi mamy dążyć. Te ścieżki do Kościoła też. Ścieżki do nabożeństwa, ścieżki do wspólnych spotkań, na grupach, na modlitwach. Nawet ścieżka do telefonu, kiedy trzeba rozmawiać do brata i zapytać, co u niego słychać. To takie proste wydaje się, a czasami tak bardzo trudne. Kiedy rzeczywiście zrozumiemy, że mamy zostawić wszystko, mamy zostawić rodziców, swoich bliskich, iść tylko wyłącznie za Panem, to powoduje rozerwanie tego łańcucha z naszą ludzką, Bożą, biologiczną rodziną i skupienie się na Bożej rodzinie, na tych najbliższych, dla których bije nasze serce mocno i chcemy oddać też dla nich życie, chcemy im pomagać, chcemy być posłuszni Bogu, ale przede wszystkim widzimy, że musimy razem tutaj na ziemi budować ten pierwszy Kościół, to pierwsze ciało Chrystusa.
Spójrzmy na naszego Pana. To On opuścił swoje niebieskie bogactwa i zszedł do nas, by zbawić nasze grzeszne dusze. On poświęcił wszystko. My mamy tylko iść Jego śladem. Nieuchronność tego, że przyjdzie po nas Chrystus, nieuchronność tego, że przygotowane jest dla nas niebieskie mieszkanie, musi powodować w nas, że my, jak ten smutny człowiek tutaj, mimo że bogaty, odwrócimy się od tych rzeczy, które nas odciągają od Boga i zwrócimy się ku Niemu i zaczniemy inwestować i zaczniemy naprawdę poświęcać nasz czas, nasze dobra do tego, by poszerzać Królestwo Boże, by poświęcać nawet swoje pieniądze, które tak bardzo często ciężko jest zrozumieć, że one też mogą być przydatne, a nie tylko chować je w sobie, chować je na rzeczy, które podobnoż nam bardzo są potrzebne. One są potrzebne, żeby budować Królestwo. Pan nam je dał, za to Mu dziękujemy, żeby też je wykorzystać. Ta miłość, która jest w nas, to ona powoduje zrozumienie, że ta największa inwestycja w naszego życia się kiedyś powiedzie. W tym fragmencie Piotr mówi bardzo ważną rzecz. Ona bardzo mocno do mnie przemawia i bardzo mocno mnie dotyka. Za każdym razem, kiedy to czytam. Tam jest mowa o nagrodzie. Piotr się pyta, opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Pan Jezus przypomina, że nie ma nikogo bez nagrody, kto zostawi swoje życie tu na ziemi i wszystkie swoje bogactwa i pójdzie za Nim. Dostaniemy odpowiednią nagrodę i tu na ziemi, i tam w Królestwie Bożym, kiedy będziemy już razem z Panem cieszyć się wspólnotą. Dlatego tak bardzo ważne jest to, żebyśmy byli aktywni codziennie, a nie tylko w niedzielę przez godzinę. To, żebyśmy byli aktywni i gotowi wysłuchiwać głosu Pana. Żebyśmy byli gotowi na to, co do nas mówi. Bez tej aktywności i bez inwestycji własnego czasu w relacje z Panem daleko nie zajedziemy. Ja się cieszę, bo niedługo będę miał mniej kilometrówki w naszym samochodzie, bo będziemy mieszkać tutaj niedaleko. 15 minut do kościoła. Nawet w Leicester mieliśmy dalej do naszego angielskiego kościoła. Teraz będziemy mieli naprawdę na wyciągnięcie ręki. Myśmy nagrodę na ziemi otrzymali. Myśmy się nigdy tego nie spodziewali jako rodzina. Chwała Bogu za to i inwestujcie wszystkie swoje zasoby w Królestwo Boże. Amen.